Dzięki współpracy z CaseHugiem aktualnie trwa konkurs. Do wygrania macie dziesięć skinów o łącznej wartości ponad trzystu dolarów. Każdego z tych skinów możecie otrzymać jako gratis do doładowania minimum dwóch dolarów z kodem Lamianekk. Aktualna lista skinów, które zostały, znajduje się na Discordzie. Powodzenia! Siemanko, z tej strony Lamianekk i witam was w kolejnym materiale na tym kanale. Jak widać, dzisiaj znajdujemy się na CaseHugu. Wchodząc w pierwsze linki w opisie możecie sobie zgarnąć bonusy do doładowania, procent do doładowania, darmowe skrzyneczki, także zachęcam bardzo serdecznie do używania kodziku. Natomiast w drugiej lince w opisie znajduje się konkursik na koskę. Do końca konkursiku zostało około dziesięć do czternastu dni, ponieważ będziemy losować to jakoś po świętach od razu. Jeszcze nie wiem w który dzień konkretnie, ale będziemy losować, także zapraszam do brania udziału. Dzisiaj na sam start, zanim przejdziemy sobie do tytułowych skrzyneczek, yy, chyba twórców, tak to się nazywało, Creators, o. Zanim przejdziemy do skrzyneczek Creatorsów, czyli twórców, no w sumie, e, przejdziemy sobie do kalendarza adwentowego. Nie pokazuję tego na każdym materiale, ponieważ e, no nie ma codziennie filmów e, z CaseHuga, e, ale w międzyczasie sobie odbieram e, ten kalendarz eventowy, adwentowy w sumie bardziej powiedziałbym. E, no w sumie ogarnąłem, że jest kalendarz adwentowy szóstego grudnia chyba, nie, siódmego. siódmego, ale ósmego zapomniałem, e, więc no troszkę tutaj sobie pootwieramy. W sumie dzisiaj dwunastego, gdy to nagrywam, e, godzina dwudziesta trzecia, także pozdrawiam wszystkich, którzy to oglądają najprawdopodobniej w piątek. E, więc tak, e, jak to działa? No, żadna filozofia. Ustalamy sobie, ile chcemy diamentów, czyli event pointsów wydać. Dzisiaj sobie możemy koło miliona wydać, żeby coś zostało w razie czego na jutro. sto tysięcy, o milion i za milion sobie odbierzemy prezencik, za milion diamencików dostajemy Glocka osiemnaście Gamma Doppler Phase jeden. A więc dobra, tego Gloczka sobie sprzedamy. No idziemy do skrzyneczek creatorsów, twórców. Zobaczymy, jakich mamy tutaj twórców. Mamy Nitro, mamy Pokera, jest to hiszpański streamer, Poker V dwa, mamy Pompę Team, mamy Isamu, mamy Xmina, chyba tak się go czyta, z Turcji, Jason Play, Kajerka, Nitro V dwa, Gigabuła, Poker V jeden, Isamu V dwa, Ksak jeden, Nitro V jeden, Isamu V jeden. To zaczniemy może od najtańszych skrzyneczek, od Isamu. Jeżeli skrzyneczka dwa razy nie da nam profitu, no to wtedy ją skipujemy. Także zaczynamy sobie od dwa pięćdziesiąt dolarka. Skrzyneczka Isamu V jeden. Troszkę chyba za głośno albo i nie. E, dobra, w każdym bądź razie wydaje mi się, że jest dobrze. E, otwieram sobie Isamu V jeden po raz drugi e, i niestety nam się nie zwraca. Mamy czternaście, dwanaście albo piętnaście skrzyneczek aż do otwarcia, także e, trzeba tutaj troszkę nadrobić czasowo, więc będziemy sobie bardzo szybko to otwierać. E, Nitro V jeden po raz pierwszy nie siada i Nitro V jeden po raz drugi może siąść, ale nie siadło jednak, także Nitro V jeden też bez punktu. Ksak jeden, jedenaście dwadzieścia pięć, Dolarków sobie wydajemy. Nie wiem, czemu znowu dźwięk mi zgubiło, ale jedenaście... Ile wydaje, wydaliśmy? Kurde, niepotrzebnie. A nie, dobrze. Dobra, jest pierwszy punkcik od Ksaka, zarobiliśmy sobie na tej skrzyneczce, także bardzo, bardzo fajnie. Jest drugi zarobasek, więc bardzo fajnie. No i sprawdźmy sobie, co tam dalej nam poleci, jak Ksak tutaj tak ładnie oddaje. Chyba nadal? Nie, tym razem niestety nie, także dwa profity na razie. I jak to się zakończy? Oj, teraz musi chyba sypnąć. Nie sypnęło, co? Shapewood jest taki tani? No dobra, no ale dwa dostaliśmy, dwa razy profit mieliśmy, także bardzo fajnie. I samą V dwa, yy, teraz lecimy sobie za trzy dwadzieścia pięć dolarków skrzynka. Tak swoją drogą, proszę, o kurde, <laughs> co, szesnaście dolarków, a dostaliśmy sześćdziesiąt, wow. Tak swoją drogą, yy, przypomnę, yy, że otwierając skrzyneczki, yy, dostajecie cashback. Dostajecie cashback, jeden procent z każdej otwartej skrzynki cashbacku dostajecie. Czyli twoje wydatki razy jeden procent, czyli na przykład wydacie sobie sto dolarków, to dostajecie jeden dolarek cashbacku. Także możecie sobie odebrać skinka totalnie za darmo, za otwieranie skrzyneczek. No fajna, bardzo fajna opcja, rzadko spotykana. A tutaj jednak, jednak się pojawiła. Dobra, jeszcze raz sobie polecimy. Chyba tam dwa razy wcześniej nam nie sypnęło, ale już dobra, trudno, bo się pomyliłem. Jak tłumaczyłem wam o tym cashbacku, to zapomniałem o tym, no ale już trudno się mówi. Ogólnie o dość sporej ilości bonusów y, macie informacje w lewym dolnym rogu. Y, znajdują się one na tym boksie, który w tym momencie wam właśnie wyskoczył. Y, także... Oj, coś tutaj internet szwankuje. Także możecie sobie prześledzić, y, co tam się dzieje. Oj, nawet dźwięk wrócił, jak tutaj teraz y, załadowało się. Y, dwadzieścia dolarków sobie wydajemy. dziewięć dwadzieścia jeden, niestety nie. Poker V jeden i jako drugie Duality, Duality niestety też nie. Więc Poker V jeden nie sypnął. Gigabuła cztery osiemdziesiąt pięć i już nie ma znowu dźwięku. Nie wiem, o co chodzi z tymi dźwiękami, widzowie, nic wam nie poradzę. dwadzieścia cztery dolarki niestety. I w sumie tam chyba był profit, chociaż mogę się mylić. Dobra, tam różnice centowe były, także no dobra, mój błąd najwyżej. Nitro V dwa, trzydzieści dolarków za pięć otwarć tej skrzyneczki. I sprawdźmy sobie, co nam tutaj poleci. E, niestety tutaj nic. Tutaj drugie otwarcie. O, tu już będzie bardzo fajnie, także Nitro V dwa, jeden punkcik. I sprawdźmy sobie drugi raz, w sumie trzeci raz. Niestety nie ma. Swoją drogą, widzowie, widzieliście na pewno wstawkę przed rozpoczęciem tego materiału. Aktualnie jest dziesięć skinów do wygrania dla was. Bardzo fajne skinki o różnych wartościach. Macie na przykład M K Black Lotus, M K Player dwa, Scouta Dragonfire, jak i Blood in the Water, A jeden Chantigo Fire i tutaj jeszcze pięć innych skinków. Za doładowanie dwóch dolarków z moim kodzikiem oczywiście możecie sobie zgarnąć to jako gratisik do doładowania. My skończyliśmy na Nitro V dwa, także jesteśmy jeszcze trzy, osiem skrzyneczek do końca materiału.
Długi ten materiał wyjdzie, ale no nie będę narzekał, bo fajnie się otwiera niektóre, niektóre skrzyneczki e, twórców. Oczywiście otwiera się najfajniej te, które sypią profitem, e, ale na razie kajerka chyba się nie zapowiada taka fajna, chociaż czekajcie. E, siedem, nie, niestety to też nie będzie to. Nie, był profit, był profit, ej. Był profit, pomyliłem się, przepraszam widzowie. Przepraszam widzowie. E, Sprawdźmy sobie i znowu będzie profit. Dobra, kajerka, przepraszam, zwracam honor. E, szkoda, że dopiero tak późno tu się zaczęło dziać. trzydzieści osiem, dobra, tym razem już na pewno nie ma. E, Jason Play. Jason Play, sprawdźmy sobie, co my tutaj mamy. E, trzydzieści pięć to niestety nie jest, bo my wydajemy sobie czterdzieści. E, I mamy Nawaję Fate. Nawaję Fate ze skrzynki za osiem dolarów. O kurde. Ej, fajna ta skrzyneczka, już mi się podoba. No co prawda low procenty, bo zero zero pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć tysięcznych. E, no ale jednak poleciała nam ta koska i bardzo ładnie to wyglądało. E, Xmin, sprawdźmy sobie, dziewięć pięćdziesiąt dolarka za jedną. I niestety nie ma profitu. No dobra, chyba mam na razie faworyta, e, tego odcinka, no ale poczekajmy oczywiście do końca, bo tu może się bardzo dużo wydarzyć. Niestety w tym momencie się chyba nie wydarzyło, chociaż... Dobra, lecimy sobie z kolejną skrzyneczką Xmin, yy, i zobaczmy sobie, co tym razem nam tutaj poleci. Chyba nic, niestety. Także lecimy sobie na Isamu V trzy. Wchodzimy już na górny rządek tych skrzyneczek, czyli odcinek powolutku dobiega nam końca i sześćdziesiąt jeden dolarków niestety to nie jest to, czego bym oczekiwał. Yy, drugi raz, sprawdźmy sobie i tutaj też chyba będzie lipa. Jest lipa. No także faworyt na razie zostaje jeden. sto siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt, pompa team razy pięć. Pierwsze otwarcie. Słabiutko, słabiutko, bardzo słabiutko bym powiedział. Drugie otwarcie. I tutaj, jejku! Karambit Slaughter. Dobra, pompa team zdecydowanie. Ja pierdzielę, Karambit Slaughter. Lepsze jest tylko A W P Prince w tej skrzynce. Ej, to, to się widzowie nie dzieje. To się nie dzieje. Przecież to jest niemożliwe, na jakich ja low procentach dropię sobie te wszystkie skiny. Jaki to jest fart niesamowity. W poprzednich odcinkach, w poprzednich dwóch odcinkach, żeby was chyba nie skłamać. W poprzednim na pewno, ale chyba w poprzednich dwóch odcinkach, no to była tragedia, ale dzisiaj za to, co oddaję, no to wybaczam, wybaczam wszystko. Teraz za dwa tysiące dolarów lecimy z pokerem V trzy i sprawdźmy sobie. tysiąc czterysta.
tysiąc czterysta, także my sobie sprzedamy tutaj, bo jest lipa. trzy tysiące dolarków, no bo dropnęliśmy sobie dwie potężne kosy. E, dwie potężne kosy, ale czekajcie, gdzie to jest? E, Poker V trzy. E, no za pierwszym razem tysiąc czterysta, wydajemy dwa tysiące i sprawdźmy sobie za drugim razem, co dostaniemy. Chyba lepiej, jednak nie lepiej, jednak nie lepiej. Ale dobra, no teraz wydamy dwa i pół tysiąca na jedno otwarcie, także to będą ostatnie otwarcia, także ja zapraszam, żebyście zajrzeli sobie w opis, sprawdzajcie wszystko, macie bardzo fajne bonusiki na CaseHugu do doładowania i średnio wam powiem, widzowie, średnio wam powiem, ale no tak jak mówiłem, po dwa razy otwieramy, także jeszcze raz otworzymy, jeszcze raz otworzymy i jak to się zakończy, proszę coś dobrego, Welcome to the Jungle, dwa tysiące siedemset, dobra, proficik na sam koniec, ale chyba niestety nie udało nam się jakoś zarobić, jesteśmy na zero w tym materiale, no co wam powiem, no, życzę wam miłego weekendu, bo dzisiaj piąteczek, także albo sobota, nie wiem w sumie kie-, który dzień tygodnia jest, jak oglądacie ten film, ale coś koło tego, nieważne, życzę wam miłego weekendu i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siemanko!